Szukam mojego syna. Przybyłam tu z daleka. Służył w jeździe nazairskiej. Muszę go znaleźć. Po prostu muszę.
Nie jestem żołnierzem.
To i dobrze, bo wojsko mi nie pomogło. Jak będzie trzeba, to i samego skalnego trola poproszę o przysługę.
Dziękuję za ciekawe porównanie, pani. Dlaczego nagle postanowiłaś szukać swojego syna, pani?
Pisał do mnie listy. Do mnie i do swojej narzeczonej. Regularnie, co tydzień dostawałyśmy pocztę. I nagle przestał pisać. To do niego niepodobne. Musiało się coś stać.
Co mówią jego towarzysze broni?
Jedni nie chcą rozmawiać, inni kłamią. Ten kwatermistrz na przykład powiedział, że Hrodeberth, to znaczy mój syn, poszedł na zwiad i nie wrócił.
Dlaczego uważasz, że to nieprawda?
Służy w lekkiej jeździe. Kompania nazairska. Nie był zwiadowcą. Potrzebuję kogoś, kto pomoże mi odnaleźć Hrodebertha. Albo jego ciało. Pieniądze nie grają roli.
Jak wyglądał twój syn?
Nie dałoby się go nie rozpoznać. W całej nilfgaardzkiej armii nie było chyba żołnierza o takiej czuprynie. Jego włosy miały kolor płomieni.
Rudy Nilfgaardczyk?
Jego ojciec pochodził z Makturga. Tam ludzie nie są tacy śniadzi. A syn odziedziczył po nim wygląd. Mogę na ciebie liczyć?
Postaram się pomóc, pani.
Nie pożałujesz. I pamiętaj, że nie ma takiej rzeczy, której nie zrobiłabym dla Hrodebertha.
Rozejrzę się.
Mój służący próbował się czegoś dowiedzieć. Pił w kantynie z żołdakami, ale nie spotkał nikogo z kompanii mojego syna. Zupełnie jakby nie istniała. Idź do kwatermistrza. Może z tobą będzie szczery, bo mnie zbywa. Czuję to. Matka zawsze czuje takie rzeczy.
Ano, zobaczymy. Witajcie, kwatermistrzu.
Cześć i chwała, Geralt. W czym pomóc?
Pewna kobieta szuka swojego syna.
Wiedziałem, że jest uparta, ale nie miałem pojęcia, że wynajmie Wiedźmina.
Powiedzmy, że jestem wrażliwy na matczyne łzy.
Wiesz, co by się stało, gdyby każda matka przyjechała na wojnę szukać swojego syna?
Spotkałem tylko jedną i obiecałem mi pomóc.
Będę opowiadał jakiemuś Nordlingowi, co robią nasi żołnierze. <laughs>
A teraz skup się i opowiedz mi wszystko, co wiesz.
Tak jest. Ten rudy szczeniak służył w jeździe nazairskiej. Nie tak dawno razem z kilkoma innymi z kompanii postanowił zdezerterować, a ja kazałem ich gonić. Część złapali na bagnach, niedaleko stąd. Inni uciekli.
Co się stało z tymi, których złapaliście?
Zostali powieszeni, zgodnie z prawem wojennym. Ale nie wiem, czy ten rudy był wśród nich.
Po nilfgaardzkim oficerze spodziewałem się większej skrupulatności.
Gdybym zameldował, że uciekli, musiałbym ich ścigać, a nie mam na to czasu ani środków. Dlatego napisałem w raporcie, że wszyscy nie żyją. I tak pewnie nie przetrwali długo na bagnach.
Poszukam ich. Uciekli na bagna. Uciekli na bagna. Ślady psów. Zupełnie jakby ich ktoś tropił. Rude włosy. To chyba on. Ale żeby wiedzieć na pewno, muszę mieć coś więcej. Ma list adresowany do matki. Nic więcej nie mogę dla niej zrobić.
Czy udało ci się ustalić coś w sprawie mojego syna?
Tak.
Chcę znać prawdę. Nawet gdyby miała być okrutna.
Twój syn nie żyje, pani.
Jak to się stało?
Został schwytany i powieszony za dezercję.
Łżesz!
Znalazłem jego ciało i jeszcze kilku innych. Na drzewie wisiało obwieszczenie.
Nie wierzę ci! Mój syn nie był tchórzem!
Możesz wierzyć w co chcesz, pani. Znalazłem przy nim list do ciebie.
Droga matko, może to już ostatni raz do ciebie piszę. W tych wszystkich listach okłamywałem cię. Wybacz, nie jestem bohaterem. Zabijanie Nordlingów nie sprawia mi przyjemności. To miejsce jest koszmarem. Znosiłem to, ale już nie mogę. Nie tak dawno kazali nam mordować jeńców. Wiesz, co to znaczy ścinać niewinnych ludzi? Muszę stąd uciec. Zawsze pozostanie moim ukochanym dzieckiem. Oto twoja zapłata.